Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku grupy eskortowej. Dzisiaj gramy prywatne. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, żeby zostawić suba i żeby wpadać na naszego Discorda. Tutaj macie link i macie link w opisie. W każdym razie dzisiaj gramy prywatne na Breeze. I to prywatne będzie polegać na tym, że jest czterech Don Menelon, którzy będą przede mną uciekać przed Wilfranem i po prostu ja będę ich gonił. I teraz oni będą musieli się pochować na mapie, a ja będę ich po prostu szukał. Czyli oni tam będą mieli pół minuty na schowanie się, to będzie przyspieszny proces i będę ich później szukał i będę musiał ich wszystkich po prostu odstrzelić. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, to Mr. Cheese, zaczynamy.
Okej!
Witam. Się przywitam jeszcze.
Tak. Witam, witam.
Jest z nami też Adam.
Witam.
Jest...
Bo ja jestem
Giuseppe.
Co?
Adam i bułki zjadam.
Ja jestem Giuseppe!
Tak!
Uspokoi.
Ej, Adam, powiedz Adamowemu.
Ale pozdrawiam. Pozdrawiam Wrocław.
Ja jestem. O, pięknie, ładnie.
Kiki kuku kaka. My mamy jedyną fajną broń. Tutaj będą widzowie widać. Ta broń zabije Wilfrana.
Czekajcie widzowie. Du, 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 du.
To będzie jedyna nasza broń.
Dobra, to teraz widzowie widzimy się po rozgrzewce. Widzowie, teraz przyspieszę wam czas oczekiwania. Tutaj mogę wam wkleić jak Mr. bo Mr. Cheese też nagrywa, jak będzie tam gdzieś chodził. I pamiętajcie o tym, żeby sobie obczaić nasz kanał. I pamiętajcie, że za niedługo pojawi się nowy, duży projekt Hytroversum. Czyli taki prawdziwy film, który właśnie będzie tworzony przez grupę eskortową. I w tym czasie teraz mogę wam pokazać to, co widzi teraz Mr.
Tak.
Cheese i tak dalej. A widzowie, teraz lecimy z szukaniem. Najpierw sobie sprawdzimy tutaj. A, chłopaki, wy nie możecie nigdzie za bardzo chodzić. Dopiero jak was znajdę, to możecie uciekać. Najpierw sobie przejdziemy przez Mida. Tutaj widzę, że nikogo nie ma. Możecie mówić mi jakieś podpowiedzi po jakimś czasie. Sprawdzimy sobie leżaczki. O, tutaj widzowie możemy sobie chillować bombę. Tam jest Calypso. Możemy kiedyś nagrać jakiś odcinek na Calypso. Dawajcie znać w komentarzach, czy chcecie. O, basenik, wkąpać, poglądać widoczki.
No. Adam, Adam, Adam.
Ale tutaj nie o tym.
Adam, powiedz taki żart.
Nie mam dzisiaj humoru.
<laughs> Wystraszyłem się, ja!
No i Cheese nie żyje. No i Cheese nie żyje. Cheese, mówimy do widzenia. Zobaczymy, kto będzie następny.
Adios. Ja się wystraszyłem. Nie widziałem.
Oliver!
Co?
Oliver, weź kamerę na mnie, zobacz.
Okej.
No, o kurde, ale dobre to jest.
Kurde,
Dobre.
gdzie wy jesteście?
Ej, to dajcie na odcinek, gdzie jestem, okej? Oliver.
No dam.
No.
Tutaj to od Mr. Cheese'a będzie w prawym górnym rogu. No, o, widzę, że tutaj ktoś chodzi.
Albo co?
No, ta osoba już nie żyje taktycznie. Kto to był?
Giuseppe.
Zepp.
Mama mia.
Czyli Zeppe już nie żyjesz, przykro mi.
Wiko, coś ty zrobił, wydałeś się.
A i dla przypomnienia, widzowie, Wilfran trzyma mnie w piwnicy pomocy.
Miko nie żyje. Został nam Adam.
Dobra, a Franek, ty mnie nie zauważyłeś? Tak sobie przeszedłeś, chłopie.
Kamienna 45.
No, nie zauważyłem.
To będzie na kamerze widać, to będzie na kamerze.
Totalnie. Już nie żyjesz, przykro mi. Dobra. Ile mi czasu zostało? A ja tutaj wkleję timer, żeby widzowie mieli.
Minuta 35.
Albo nie wkleję, jakby się nie będzie chciało. Gdzie jest ten knur?
Nie ma.
Kurde.
Adam, weź się trochę wychyl, bo nie wiem, gdzie jesteś dokładnie.
Przecież ja wiem, gdzie jest.
A dobra, to... I o, pierdziele Adam. Jak...
No, to jest dobre.
On jest półślepy trochę, więc wiesz. Adam.
On koło mnie przeszedł dwa razy. Co najmniej.
Kurde! Ja się teraz zaczynałem bać, wiesz co?
Ej, skąd, a ten skin kupiłeś w końcu, czy go wydropiłeś? Adam.
To był wytropiony.
O, ktoś tu jest?
A powiem ci,
Nie, to ciało. Ja widzę, wiesz, ciało, widzę, urla. Nie ma nikogo.
on chyba jest pani.
Już 3 razy przeszłeś.
Adam,
Adam, obróć się, gdzie jesteś?
Nie. On mnie nie słyszał.
Ale ja chcę zobaczyć.
Mam wyłączony dźwięk totalnie.
To sprawdź sobie na mapie, sprawdź sobie na mapie, gdzie jest.
Ale to przecież jest najprostsze, jak ty, Wilfran, tego nie znalazłeś. Go nie znalazłeś. To jest w ogóle.
No bo ślepy jestem.
to jest podpowiedź, że As Adamus jest koło wieży, zakrętu, w muzeum i dziedzińca. Na mapie.
Czyli dzielnica muzealna, tak?
Gdzieś tam no, koło B. O.
W okolicach B mówicie.
16 sekund zostało.
Koło muzeum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i game over.
Kurde, jestem na A.
Adam wygrał.
Nie, teraz znalazłem! Ej, to nie.
Nie zdążyłeś, nie zdążyłeś.
I tu cię mam!
To jeden punkt dla nas.
W takim miejscu.
Dobra. Pierwszy punkt dla całej reszty grupy eskortowej. Widzowie, teraz odczekamy znowu czas. Tutaj wam puszczę, co się dzieje u Mr.
Minutę.
Cheese'a. I ja sobie tutaj poczekam.
Albion Online to sandbox MMORPG, w którym to ty piszesz własną historię, zamiast podążać
<laughs>
Już.
Dobra, widzowie, Wilfran wyrusza na łowy. W ogóle mogę tak skakać.
Pierdzielę, mam dobrą kryjówkę, ja pierdzielę, nie wiem, czy to...
Ja Wiko, jakie kryjówki!
No czemu zawsze ja
Nie żyje, nie żyje. Dobra.
Zawsze ja!
Ja mam drugą dobrą kryjówkę tutaj.
Kto to był?
Wiko.
Wiko nie żyje, dobra.
Kamera na Adama.
Elegancko.
Zobaczymy.
Teraz Adam. O.
O, no i Adama nie ma.
Ej, ej, ej.
I został Giuseppe. Gdzie?
Gaz, gaz, gaz.
Ej, za tymi się schowaj, tutaj mogę się... Ej, dawaj tam gdzieś.
Egzoteryczny pisma.
Ci, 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 ci.
Nie wkleję tutaj tej piosenki. Nie wkleję.
Ej, a może dawajcie, chodźmy w czwórkę grupa eskortowa i go zastrzelmy, jak będzie koło nas.
Ej no.
Dobrze, dobry pomysł.
Ej, zasadzka.
Ej, ale nie możecie. Przecież gadaliśmy o tym.
Nie.
No.
Nie, Wilfran, nie rób tego. Nie musisz!
Wejdź na czat. Giuseppe, wejdź na czat. To nasz.
Nie ma nic. Na WhatsAppa?
Schowaj się tam, gdzie ja.
Towarzysze.
A, to już wydałem na głos, ja pierdzielę.
Dobra. Ja nic... Sorry, że nic nie mówię, ale tak wiecie. Czuję der Hund.
Ja mogę podpowiedzieć, że Marcel jest koło rynny ściekowej.
Co mi powiedziałeś?
Wika, to tylko podpowiem.
Tu wszędzie są rynny, człowieku. Rynna, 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 rynna.
O kurcze!
Idź tam, gdzie się
O kurcze, to
O
patrzy, idź tam.
jest...
kurde!
Nie,
Idź.
Dobra, uciekł, uciekł.
Schowaj się, nie, po co?
No co ty robisz?
Gubię się, tutaj się schowaj.
Nie widzę go! Ja go jeszcze nie widziałem, widzowie.
Dobrze, uciekł, uciekł, uciekł.
Jak będzie mnie widać na tej kamerze, to mam przeniosę.
Schowaj się tu.
Uciekł, uciekł. Uciekł, dobrze, uciekaj, uciekaj jak najdalej.
Schyl głowę w dół.
Uciekaj jak najdalej.
Głowę w dół.
Uciekaj.
Głowę w dół, to ci nie będzie widział. Nie, siedź za tym, siedź za tym.
Gdzie ty jesteś, człowieku? Jak ja będę to montował, strzelę.
Przysuń się do ściany i siedź za tym. Głowę w dół.
Tutaj?
No cicho,
Tu,
Tutaj.
Adam, to kurde.
tutaj. Ale nie znajdzie, jak nie podpowiadam mu aż tak mocno.
Trójnik, po prostu trójnik, trójnik, trójnik i krawędziowanie.
Krawędziowanie, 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 krawędziowanie.
No.
Gdzie on jest? Dawajcie jakąś podpowiedź.
Chwila.
Zielono.
Zielono. Kotki, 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 kotki.
Zielono, to jest podpowiedź.
Kotki.
Giuseppe, uciekaj! O kurde!
I cyk, punkcik dla Wilfrana. I cyk.
Dobra, muszę się dobrze ukryć przed nim.
Dobra, ja nie mogę się ukrywać tak blisko Wilfrana, ja wiem, że on mnie zła.
I oczywiście.
Mam dobrą kryjówkę chyba.
Co?
Ale...
Chodź za mną.
Ewiko, chodź ze mną, się ukryjemy.
A chodźcie, chodźcie tutaj za mną.
Chodźcie, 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 chodźcie.
Dobra, widzowie.
Chodźcie za mną tutaj.
Ej, dawajcie tam, wiecie gdzie.
Kamera na mnie?
Teraz znowu czekamy, aż chłopaki się ogarną i się schowają.
Nie, chodźcie tutaj.
O kurde.
Słuchajcie.
Tak, tak.
Kto wie, Wilfran znowu wyrusza na łowy.
O kurde.
On tu już jest. Co za knur!
Chodź, chodź, no nie, Oliver! Dlaczego wyszedłeś?
Nie ruszajcie się, bo to będzie nas widać. Jak chcecie, to się na kuckach.
Na krótka?
A pierdolę.
Oliver, jesteś debilem.
O, o!
<laughs> Jesteś debilem.
Nie! Debile!
Uciekać! Uciekać!
Po to się zarzucali tego flesza.
Jestem upośledzony, nie umiem grać AWP, ja pierdzielę.
Sorry!
No na...
Zabić!
Jezus.
Uciekać!
Uciekaj! Adam!
Wiko, nie!
Adam!
Ja nie żyję!
Wiko, uciekaj! Nie!
Nie!
Kto
Zadałem mu
Ile mu
został?
350...
zadaliście? Bo ja 6-9. 6-9 równo.
352 mu zadałem.
Chłopaki, kto został?
Nie wiem kto, totalnie nie wiem, nie?
A no ja nie wiem, bo u mnie tego nie widać.
No ja!
A. A.
I jaki? Nie! <laughs> Nie mogę.
Nie, widzieliście mnie, co?
Nie, jeszcze nie.
Nie, skądże? Kucaj, kucaj! Nie wyciągaj broni, bo to słychać.
Przecież on ma wyłączony głos.
No właśnie.
A.
A, kret! O kurde!
Kosy!
Spierdzielamy.
On ma 10 AP chyba.
A, jak on mnie dogoni?
<laughs> I leży sparaliżowany.
Zapomniałem, zapomniałem.
Dobra, Wilfran 2 punkty.
Ja muszę się gdzieś dobrze ukryć przed nim, kurczę.
Mam pomysł! Mam pomysł na kryjówkę, chodźcie za mną, grupa eskortowa.
Dobra, jakby co Wilfian, jak po tej rundzie
Żeby się nie spieprzył tak jak wcześniej ta kryjówka.
Nie, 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 chodźcie!
to daj tam na kamerę na
Chodźcie za mną!
Teraz widzowie ułatwię sobie życie
mnie.
Za mną!
krowom. I teraz znowu czekamy, aż się schowają te praczymcioki.
Chodźcie, szybko!
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的齐君王啊，满皇上的回2岁了，转个当。
Widzowie, teraz mówią, że mają na mnie jakąś przygotowaną pułapkę.
Kucajcie, nie ruszajcie się.
Także powinienem się ich bać pewnie.
Ja mam flesza.
Nie wiem, czy mam się ich bać.
Nie, nie ruszamy się, zostajemy tutaj do śmierci, do śmierci. Nie ruszamy się ani kroku, po prostu jesteśmy
Czemu?
Ej, te...
pod skałą.
Podpowiedź.
Nie ma podpowiedzi.
Nie, jesteśmy minigunem.
No. Nie ma podpowiedzi, znajdź co nas.
Adam się pulta, niech widzowie zobaczą.
Po prostu jesteśmy karabinem i nie mamy się...
A no właśnie.
Adam się pulta.
A nie, fleszów nie rzucamy, od razu mówię. Zostawcie.
Czego nie rzucamy?
Szykujcie pistolety.
Nie rzucamy fleszy.
Pistolety rzucę. Adam, pistolecik, każdy pistolet szykuje. Do z każdej strony.
Ja mam.
Ej, Adam się kręci! Adam się kręci mi na głowie.
Ale uciekajmy, uciekajmy po tym, uciekajmy.
Nie, będziemy tak stać, właśnie tego zastrzelimy.
A czemu? Ale właśnie on nas zastrzeli.
Oliver, daj na mnie.
Co? No widzę, przecież Adam się pulta, widzowie niech zobaczą.
To jest jakiś podstęp. Tam widzowie pewnie widzicie teraz ekran Cheese'a, ale uwierzcie, że ja po prostu jestem jakiś upośledzony i ich nie widzę.
O, zobaczcie, jak tu jest fajny widok. Pyk!
Na mida fajny widok.
Nie chodź na, jesteśmy bliżej A, Franek, bliżej A.
A dalej od B.
Idzie.
Aaaa!
Jezus Maria.
Ciała! Taki stos ciał! Poczekaj, raz, dwa, trzy. Dobra, widzowie, i w tym momencie zakończymy ten wspaniały odcinek.
O!
Do zobaczenia, do widzenia, cześć!
Adam, powiedz coś, Adam. Krzycz!